Witam ze słonecznego Cypru, popraktykujmy troszeczkę za granicą, czyli pogadajmy sobie o praktykach Erasmus+. Na moim kanale powstały już dwa filmy z takimi konkretnymi informacjami od A do Z na temat różnych form Erasmusa. Pierwszy film, który pojawi się gdzieś tutaj, dotyczył projektów Erasmusa i tam macie od A do Z wytłumaczone, o co w nich chodzi. Następny film, znowu tutaj się gdzieś pojawi, dotyczył wymiany studenckiej Erasmus+, a dzisiaj pogadamy sobie o praktykach, które też dotyczą studentów, ale są troszeczkę inną formą Erasmusa niż właśnie studia. Praktyki Erasmus+ są wymianą, w której Wy jedziecie do jakiejś placówki za granicą, tam odbywacie przez określony czas swoje praktyki, uczycie się czegoś w tej placówce i dostajecie za to stypendium, a pośredniczy w tym Wasz uniwersytet, na którym jesteście lub byliście, to ważne i zaraz o tym powiem, studentami. Więc kto może wyjechać na takie praktyki? Oczywiście mogą wyjechać na nie studenci, ale też absolwenci. Haczyk jest tutaj taki, że aby wyjechać na praktyki studenckie jako absolwent już, a nie student, musicie na nie zaaplikować nadal będąc studentem. Pod koniec Waszych studiów musicie zaaplikować, wtedy kiedy jest oczywiście rekrutacja na Erasmusa, nie generalnie, a dobra, kończę sobie studia w czerwcu, to teraz dzień dobry, chciałabym wyjechać na praktyki. Nie, musicie zaaplikować na nie wtedy, kiedy jest otwarta rekrutacja Erasmusowa na Waszym uniwersytecie. Aplikujecie o praktyki i wpisujecie tam daty. I daty mogą być już po zakończeniu Waszych studiów. Zakończyliście swoją studencką przygodę w lipcu, to praktyki możecie zrobić do 12 miesięcy od ukończenia studiów, czyli na przykład możecie sobie pojechać w sierpniu na kilka miesięcy na praktyki, już teoretycznie nie będąc studentem, bo zaaplikowaliście na nie, będąc jeszcze studentem. Kiedy można wyjechać na takie praktyki? Jeżeli dotyczy to studentów, którzy faktycznie mają jeszcze przed sobą te lata studiów, to większość osób wyjeżdża podczas wakacji, no bo wtedy to nie koliduje z zajęciami na uniwerku, bo praktyki też nie są usprawiedliwieniem tego, że na przykład nie ma Was na zajęciach. Nie możecie zrobić raczej tak, że wyjedziecie sobie nagle od października do grudnia i sorry, nie było mnie na zajęciach, bo byłam na praktykach. No to tak nie działa, dlatego większość studentów wyjeżdża w okresie wakacyjnym, no chyba że właśnie tak jak już wcześniej powiedziałam, skończyliście właśnie studia i możecie sobie wtedy wyjechać jeszcze na kilka miesięcy na praktyki po studiach. Czy istnieje jakiś limit wyjazdu? Otóż tak, jest to kapitał, który dotyczy łącznie studiów i praktyk i jest to 12 miesięcy dla studentów na licencjacie, 12 miesięcy dla studentów na magisterce i 24 miesiące dla studentów na studiach jednolitych magisterskich. Minimum wyjazdu na praktyki to są 2 miesiące. Gdzie można jechać na te praktyki? Możecie wyjechać do takiego kraju, do jakiego chcecie, o ile jest on krajem programu, czyli zazwyczaj są to po prostu kraje Unii Europejskiej plus jakieś tam jeszcze dodatkowe kraje. Ale ważną rzeczą, która odróżnia praktyki od Erasmusa dla studentów, jest to, Że nie macie tutaj określonej listy placówek, do której musicie pojechać, bo w Erasmusie dla studentów macie, wiecie, określoną listę uniwersytetów. Mówię Erasmusie dla studentów, ale to też są praktyki dla studentów. Chodzi mi po prostu o ten wyjazd na studia konkretnie, na wymianę semestralną, że wtedy macie określoną listę uniwerków, na którym możecie wyjechać, a w przypadku praktyk nie ma takiej listy, placówkę musicie znaleźć sobie sami. Jak znaleźć daną placówkę? Nie ma tutaj jednej konkretnej odpowiedzi. Istnieje taka strona, którą podam Wam tutaj, do której dużo osób szuka praktyk. Ja z niej osobiście nie korzystałam. Aplikując teraz na praktyki, po prostu pisałam do różnych placówek. Jest to właśnie druga opcja, że po prostu wpisujecie w internet jakiś, nie wiem, docelowy Wasz kraj i nazwę obszarów, w którym chcecie robić praktyki, no i po prostu wyszukujecie w ten sposób i piszecie do nich maile, dzwonicie do nich, pytacie o możliwość praktyk. Wiem, że wydaje się to bardzo żmudne, dlatego to, co ja polecam i to, co wykorzystałam w tym semestrze, aplikując na praktyki studenckie, jeżeli Wasz obszar oczywiście na to pozwala, jesteście tym zainteresowani i tak dalej, to jest pisać do placówek, które związane są w jakiś sposób z Erasmusem, bo one wtedy wiedzą, o co chodzi w Erasmusie, jak to wszystko działa. Takimi placówkami są na przykład uniwersytety. Ale jeżeli nie, to oczywiście piszcie też do innych placówek i po prostu wytłumaczcie im w mailu, na czym polega program Erasmus. Moja rada jest taka, że nie wysyłajcie po prostu maila ze swoim CV, pytając, czy Was przyjmą na Erasmusa, na praktyki, bo jeżeli oni nie wiedzą, o co chodzi, słyszą o jakimś programie, to jakby, no nie wiem, jak wy byście dostali takiego maila, to bylibyście skorzy przyjąć jakąś osobę na jakiś program, o którym nie wiecie. I nawet może nie wiedzą, że to, wiecie, załatwiane jest też również przez rekrutację waszego uniwersytetu, więc radzę to po prostu wytłumaczyć. Inną opcją może być szukanie osób, które już były na praktykach i pytanie ich, gdzie na tych praktykach były, chociaż to też jakby wydaje mi się troszeczkę żmudne, no ale niestety nie istnieje jedyna jakaś taka, wiecie, najlepsza opcja. Te trzy opcje, czyli Erasmus Intern, szukanie placówek w własnym zakresie albo pytanie się osób na jakichś grupach na przykład odnoszących się do Erasmusa o to, gdzie byli na praktykach, no to wydaje mi się, że są takie najlepsze trzy sposoby, albo po prostu sposoby, które są mi do tej pory znane. W jaki sposób na takiego Erasmusa się aplikuje? Kiedy Wasz uniwersytet otwiera rekrutację na program Erasmus, czyli jest to co najmniej raz w roku, macie zazwyczaj podane wytyczne, one się różnią, co musicie zrobić. Może być to na przykład średnia ocen, może być to list motywacyjny albo jakieś referencje, ale oprócz tego to, co jeszcze odróżnia właśnie praktyki od wymiany na studia, jest to, że musicie dać jakieś potwierdzenie tego, że faktycznie placówka jest Wami zainteresowana na dane praktyki. Na przykład u mnie wystarczył po prostu mail, skoro dostałam odpowiedź od placówki, hej, tak, możesz przyjechać do nas na praktyki, to po prostu zrobiłam screena, że oni są mną zainteresowani i takiego screena dołączyłam do rekrutacji. Nie wiem, jak to jest na Waszych uniwersytetach, więc nie jestem Wam w stanie tego powiedzieć, Ale to jest właśnie ważny punkt praktyk, że rekrutując się na praktyki, już musicie mieć tą placówkę znalezioną. Chyba że jakiś uniwersytet działa inaczej, to mnie oświećcie, no ale wydaje mi się to troszeczkę niemożliwe. Trzymajmy się tego, że znajdźcie sobie placówkę przed rekrutacją na Erasmusa, żebyście już, kiedy otworzy się ta rekrutacja, wpisali daty swoich praktyk, dostarczyli to potwierdzenie, że oni Was chcą na te praktyki i mieli to załatwione. Mam tutaj jeszcze zapisane pytania od Was, na które teraz odpowiem, dotyczące praktyk. Czy praktyki za granicą automatycznie zaliczają mi praktyki semestralne, które powinnam wykonać w tym semestrze, w którym wyjeżdżam? To jest pytanie, na które bardzo bym chciała odpowiedzieć, ale nie mogę <laughs> odpowiedzieć za Wasz uniwersytet. Musicie się zapytać swojego uniwersytetu, no bo jakby może być taka opcja, to nie jest tak, że nie ma takiej opcji i wydaje mi się, że jak najbardziej możecie sobie zaliczyć swoje praktyki jako praktyki Erasmus, jeżeli pokrywa Wam się obszar tych praktyk, ale nie jestem Wam w stanie odpowiedzieć tak lub nie, bo każdy uniwerek rządzi się swoimi prawami. Ale próbujcie, piszcie po prostu do swojego uniwerku i zapytajcie. Jeżeli faktycznie dziedzina Wam się pokrywa, no to nie widzę dlaczego nie. Tak samo jeżeli tutaj było pytanie, czy jeżeli na swoim uniwersytecie mam przeznaczony konkretny czas praktyk, nie wiem, we wrześniu, a chciałabym wyjechać na praktyki na Erasmusa w jakimś tam wcześniej terminie, to czy to jest możliwe? Znowu pytajcie swoich uniwersytetów. Nic Wam nie szkodzi pisać na maila albo dzwonić i zapytać, bo tylko możecie na tym zyskać, a jeżeli odpowiedzą Wam nie, no to po prostu <laughs> będziecie wiedzieli. Czy praktyki z Erasmusa muszą pokrywać się z kierunkiem studiów? Tutaj ta osoba napisała mi, że studiuje pedagogikę, ale marzy o praktykach związanych z psychologią lub czymś kreatywnym i obawia się, że to nie przejdzie, ale jeszcze przyszło jej do głowy, że takie praktyki nie będą jej zaliczane jako obowiązkowe, ale że może będzie mogła wyjeżdżać. I to jest dokładnie to, co ja chciałam odpowiedzieć na ten temat. Możesz sobie zrobić po prostu te praktyki i nie będą Ci one zaliczane jako obowiązkowe, ale to nie znaczy, że nadal nie możesz na nie pojechać. Ale po drugie, słuchaj, to jak Ty opiszesz swoje praktyki, zależy od Ciebie. Jeżeli masz na przykład do opisania list motywacyjny, to pedagogika to jest obszar, w którym bardzo ładnie można łączyć coś kreatywnego i psychologię, więc to od Ciebie zależy, jak będziesz w stanie opisać to w taki sposób, że ktoś zrozumie, że przyda Ci się to do pedagogiki. Ale to, co tutaj też ktoś napisał, ja właśnie zrobiłam tak, że zaliczyłam sobie praktyki obowiązkowe normalnie w Polsce, żeby mieć pewność, że wszystko jest, wiecie, zgodnie z tymi wymaganiami, jakimi ma być, a na praktyki Erasmusa po prostu aplikowałam na coś troszeczkę innego, ale związanego z tym, co chcę robić w przyszłości. Może wspomnę tutaj jeszcze właśnie o liście motywacyjnym, bo nie powiedziałam o tym w tym filmiku, tylko w filmiku o Erasmusie tym studenckim, na wymiany studenckie, te semestralne, bo wspomniałam tam o liście motywacyjnym i o tym, żeby pisać o tym, co Wam da dany program w takim kontekście akademickim, w kontekście przyszłego rozwoju kariery, a nie o tym, że jest w jakimś mieście ciepło i będzie dobre jedzenie, albo że, nie wiem, ładnie brzmi język. Tak samo tutaj, jeżeli macie napisać list, musicie wysilić trochę swój umysł i podpiąć jak najbardziej to, co będziecie robić, pod swój rozwój, pod swój kierunek i da się. Przedostatnie pytanie brzmi, co dają mi takie praktyki? Mam tu na myśli też na przykład listy referencyjne i tak dalej. Po pierwsze, co chciałabym powiedzieć, to język. Ja podkreślam to zawsze i powtarzam się już w tych filmikach, ale no nie zmieniam swojego zdania, że mieszkanie za granicą i takie wyjazdy to jest najlepszy sposób na rozwój języka i przełamanie bariery językowej albo podszkolenie języka, jeżeli tej bariery językowej nie macie. Po drugie, znajomości. Chodzi mi tutaj nie tylko o znajomości takie, wiecie, ludzi, których poznacie i nawiążecie z nimi przyjaźnie, ale też o kontakty. Ja widzę, że różne właśnie formy programu, czy Erasmus, czy na przykład Europejskiego Korpusu Solidarności, dają mi ogromne kontakty, które mogę sobie potem wykorzystać w przyszłej ścieżce zawodowej. Po trzecie, pomysł na siebie, bo spotykając różnych ludzi, widząc inny totalnie styl życia, naprawdę pojawia Wam się całe mnóstwo innych pomysłów na siebie. Po czwarte, samodzielność, bo ogarnianie sobie tego wszystkiego, ogarnianie sobie zakwaterowania, życie w innym kraju naprawdę uczy samodzielności i niezależności. To znowu się powtarzam z poprzedniego filmu, no ale co mogę powiedzieć, skoro to jest prawda. Będąc na jakiejkolwiek formie Erasmusa, po prostu wbijacie sobie do głowy to, jak super sobie dajecie radę sami. Tą rzeczą jest ładny punkt w CV. Jeżeli bylibyście pracodawcą i zobaczylibyście, że ktoś był przez jakiś czas za granicą na praktykach w jakiejś ciekawej organizacji, to jest coś, o co ja sama bym zapytała kogoś, więc wydaje mi się, że to jest bardzo przydatny punkt w CV, który też odróżnia Was w jakiś sposób od innych. Jeżeli chodzi o referencje i certyfikaty, bo tutaj ktoś też o to właśnie zapytał, certyfikatu jako takiego z zasady nie dostajecie z praktyk, ale jak najbardziej możecie poprosić o referencję. I ostatnie pytanie brzmi, czym różni się wyjazd na takie praktyki od wyjazdu na projekt? Powiedziałam już wcześniej tak między słowami, czym różnią się praktyki od Erasmusa tego na semestr, a teraz powiem właśnie, czym różnią się praktyki od wyjazdu na projekt. I różnią się przede wszystkim tym, że praktyki są dla studentów, projekty niekoniecznie. Na praktyki nie możecie wyjechać, nie będąc studentem lub absolwentem, który przed chwilą był studentem. A na projekty Erasmusa, czyli wymiany młodzieżowej, kursy treningowe, możecie wyjechać nigdy nie będąc studentami. Oprócz tego zakwaterowanie na praktykach musicie sobie sami znaleźć zakwaterowanie, musicie sobie sami znaleźć wyżywienie, <laughs> że tak powiem, a na projektach zakwaterowanie i wyżywienie jest Wam zapewnione. Tak samo jest z lotem, że koszt przelotu na projektach Erasmusa jest Wam zwracany, na praktykach nie. Na praktykach sobie praktykujecie jakiś obszar, wiecie, chodzicie jakby do pracy i macie tam jakieś zadania, uczycie się jakby z tego konkretnego obszaru, a na projektach macie aktywności, które są w dużej grupie międzynarodowej, one są prowadzone przez kogoś i jakby wiadomo, macie tam swoje zadania jakieś grupowe, indywidualne i tak dalej, ale nadal to są aktywności grupowe prowadzone przez jakiegoś facylitatora. Na praktykach też dostajecie stypendium i jest to stypendium wyższe niż na studiach erasmusowych, a na projektach no nie dostajecie żadnego stypendium. Projekty są krótsze, bo zazwyczaj trwają od 5 do 21 dni, praktyki są kilkumiesięczne i po projektach dostajecie certyfikat Youth Pass. Projekty nie odbywają się przez uniwersytety, bo nie są studenckie, więc wypełniacie oczywiście formularze rekrutacyjne, ale nie musicie robić, nie wiem, żadnych testów językowych, nie musicie pisać żadnych listów motywacyjnych, załączyć jakichś referencji, nie liczy Wam się średnia ocen. Te rzeczy liczą się na właśnie takich Erasmusach studenckich i praktykach, a nie na projektach. Projekt polega na tym, że przyjeżdżacie do jakiegoś kraju na określony czas, na przykład na tydzień, mieszkacie w jednym, załóżmy, hostelu z grupą, nie wiem, 30 osób z różnych krajów, jest tam koordynator, facylitator, który przeprowadza Wam aktywności, jakieś zadania, wy w tym bierzecie udział, wieczorami macie wieczory kulturowe albo jest wolne, generalnie wszystko się dzieje w takiej pace ludzi, że tak powiem. A praktyki, no to jest jednak rzecz bardziej indywidualna, taka, jak już powiedziałam wcześniej, zbliżona po prostu do pracy. A jeżeli ktoś jest zainteresowany większą ilością informacji, bardziej konkretnych o projektach Erasmus, o których przed chwilą powiedziałam, to tutaj zostawiam filmik i mam nadzieję, że taka forma dłuższej wypowiedzi o praktykach Wam się przydała. A no i oczywiście powodzenia! Dajcie mi znać, jeżeli zaaplikowaliście na praktyki i się dostaliście. Do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!